Pachnie bardzo ładnie. Dobra, wracam do domu, robię burgery, kończę pierogi. Dzień możemy uznać za zaliczony. Chciałam Was czegoś poradzić, bo kiedyś pochwaliłam, pożaliłam się, że strasznie się pocę i ktoś mi wysłał, bardzo, bardzo sympatyczna pani wysłała mi ałun, który ktoś inny polecał znowuż na nadmierne pocenie się. No i ja ten ałun mam, ucieszyłam się niezmiernie, tylko że jak otworzyłam, to on jest twardy jak skała. I w zasadzie nie wiem, jak go używać, bo jak próbuję coś posmarować, to nic na skórze nie zostaje. Więc nie wiem, czy to trzeba może jakoś pomoczyć, czy co. Kto używał ten dezodorant ałun na nadmierną potliwość? Proszę dajcie znać w komentarzu.